Biegiem czasu życie przestaje być proste. Nie jest tak łatwo, jak mogłoby się wydawać. Wydawa. Oj nie, ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć? Skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle udawać, Wydawa. że jest dobrze. Nie ma zapasu sił chęci, zaczynamy się różnić. Przestajemy na tych samych falach nadawać. Wydawa. Daje się nam, że wiemy, coś się święci, a to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać. Dla jednych życie na ziemi to piekło, dla drugich to wymarzony Eden. Mimo, że doceluję, jeszcze daleko szczęśliwy jestem, że jak na razie dotąd doszedłem. Lata uciekają jak piasek przez palce. Cieszę się, że mogę powiedzieć, kocham cię, tacie i matce. to mam pięść. Dla tych, co w ciągłej walce, dla tych, którzy odeszli w górze dwa palce. O, nie łam się, będzie dobrze, wiem, łatwo powiedzieć Ale lepiej mieć nadzieję niż siedzieć I nic nie mieć, chciałbyś nie wiedzieć A najlepiej zniknąć, mam klucz na ciebie Choć naprawimy wszystko Choć naprawimy wszystko Naprawimy to Naprawimy to Naprawimy to Tak byśmy mogli znowu budować Naprawimy to Byśmy mogli Nieważne jakie jest źle, a to że mamy w sobie nadzieję i myśli też Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw, a jak się zjebie coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle, a to że mamy w sobie nadzieję i myśli też, Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw, a jak się zjebie coś, naprawimy to na mocy, która by nam tu mogła nadzieję odebrać. Bo nie znacie wcale, man, że nie możemy czasem przegrać. By potem wygrać, po upadku stać, żyć dalej. Cieszę się tym, co masz, chłopaku, lepszyć dalej, Nie zawsze wspaniale jest w życiu, a w naszym państwie szczególnie. To całe zamieszanie to test, jak mamy tu to przeżyjmy wspólnie Razem tu zdecydowanie więcej Zdziałamy gdzie? Radem zdur Zasypują nam głowę, bo każdy chce Żyć jak król, zapominając społeczeństwie Idź pan fru. nie mówię cóż O czołeczeństwie, żyjemy w kraju gdzie naprawić coś jest ciężko Ale damy radę, mało koleżko, uwierz to Wpadłeś w szydła, bo ktoś narobił bydła, tak bywa Czas na to być, to ty złapał za skrzydła Nieważne jak jest źle bo to, że mamy w sobie nadzieję i myśli Przeżyjemy to, weźmiemy w ręce życie Zaczniemy, A jak się zypie coś, zepsuje. naprawimy to Nieważne jak jest źle o to, że mamy w sobie nadzieję i myśli też tak, Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie zacznijmy budować to może A jak się nie coś, zepsuje. naprawimy to Co nas dzieli, to czego chcemy łatwiej osiągnąć wspólnie. Ale musisz jeszcze raz zaufać, wiem, że to trudne. Mamy to, czego innym brakuje. Nadmiar emocji, by wszystko uprościć. Bo moje serce jest pełne miłości. Kiedy stwierdzisz, że nie warto próbować, że zbitych fragmentów lustra nie umiesz dopasować, przyjdzie pora. Powiem, choć tu, spojrzę ci w oczy i zaczniemy od początku. Nieważne jak jest źle, bo nie obejdzie stąd, stąd. Wezmę cię za rękę i razem naprawimy to. Nieważne jak jest źle, a to, że mamy w sobie nadzieję i myśli, te przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie. Zacznijmy podobać od a jak się z coś, naprawimy to. Nieważne jak jest źle, a to, że mamy w sobie nadzieję i myśli, też przeżyjemy, bo. Z tego dawać odmosta, a ja cię coś